Siemano widzowie, z tej strony Królowicz Kacper. Dzisiaj was zapraszam na kolejny odcinek z C S dwa, czyli zdobyć najlepszą rangę w grze, a wy widzowie zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem. Oczywiście jak wam się spodoba wam ten materiał, to wtedy zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem, jak się spodoba odcinek. A jak zostawicie mi tysiąc subskrypcji pod tym kanałem, to stworzę swoją ekipę do grania i ekipę do nagrywania, ale musicie pod Królowiczem Kacprem, czyli pod moim kanałem, zostawić tysiąc subskrypcji. Jak zostawicie mi tysiąc subskrypcji pod Królowiczem Kacprem, wyślę wam link pod postem, link do Discorda. Jak wejdziecie, wejdziecie w ten link, to wbiję was na moją grupę Discord i tam będę wam dziękował za te tysiąc subskrypcji. I też wtedy zagram ze wszystkimi, pogadam ze wszystkimi i też zrobię oddzielny odcinek, jak dziękuję wam za te tysiąc subskrypcji. Żeby, no i wtedy zagram ze wszystkimi za te tysiąc subskrypcji i też może stworzę ekipę do nagrywania. Ale to się, ale żeby to się spełniło, musicie zostawić tysiąc subskry-, tysiąc subskrypcji pod tym kanałem. No i co? Piszcie różne komentarze. Ja za wszystkie komentarze będę serduszkował, lajkował. Będę serduszkował, lajkował. No i ogólnie no. No i czekamy na G T A sześć. Bez kitu. Wyczekujemy. A i naszym chale-, challenge'em jest zdobyć najlepszą rangę w grze, jak sama nazwa mówi tego challenge'u, czyli C S dwa, czyli zdobyć najlepszą rangę w grze, czyli globala. Musimy zdobyć globala. Jak zdobędziemy globala, to będzie koniec serii. Tak samo jak stracę całkowicie rangę, to będzie koniec serii. Dobra widzowie, ja się full skupiam. Cześć, cześć, co, czołem. I lecimy, no i gramy. Bez długo, dłuższego przedłużania mojego gadania. Widzę go, nie widzę go. Aha, gościu dostał heada. Już. Coś o tym chodzi, żeby się z ekipą dobrze grało. Mam dobrą drużynę. Muszę go osłaniać, naszego pomarańczowego. Bo nie mogę mu pod celownik chodzić. Może tu jest. Jest na przegranej pozycji. Miasto. Właśnie, ej, bez kitu. Mi, ciekawe, czy kiedy stworzył taką mapę. Miasto. W C S-ie. Bez kitu. City, bez kitu. Petkę. Nie wiem, czy oni wyrzucili petkę. Petka jest dobra. Chociaż dobra, zagrajmy petkę. Zobaczmy, jak mi pójdzie. Bo dawno, dobrze mi idzie petką, chociaż nie wiem. Bo gościu niechcący dostał heada jakimś C S gościu. City?
Coś. Sorry widzowie, że tak się wyłożyłem. Jednak oni z pewką chyba grali. Nie no. Źle poszliśmy, dobra. Na A oni lepiej grają, trzeba pójść B tym razem. Bez kitu. No i dobrze nasi zrobili. Tu trzeba zespołowo grać, bo C S o tym nie chodzi. Tu nie chodzi o to, żeby, nie wiem, bycie jak wiecie, tu nie chodzi o skille, tu trzeba po prostu zespołowo grać. Nice. Kitchen. Dobra, widzowie. Sprawdźmy jeszcze na mida jak grają, bo jeszcze mamy czas. Po co mi to? Boże, bo to jest C S, to nie jest Warzone. Ja muszę grać jak w C S-ie. Dobra, zobaczmy. Ja idę na mida sam. Dobra. Nie, nie wiem, po co skoczyłem, ale ej, zobaczmy, co pograło ten mój skok, szczerze. Gdzie jest no? Dobra, widzowie, full skupienie. Maga kupujemy. Jak na razie. Nie wiem, gdzie poszedł, szczerze. Oni dobrze grają wszędzie. Niepotrzebnie tego zasranego smoka tak rzuciłem, tak szczerze. Dobra, idźmy może na... Aby ten dobrze poszedł. To kampili na nich. Dobrze, że te granaty nie są tak realistyczne. Boże, ale to... Widzicie widzowie, ale to był piękne. Pałac! A dupa. Przegraliśmy to. Dobra, widzowie, przegrana. Widzowie, możecie pominąć ten odcinek już, bo patrzcie, jaki jest wynik. O trzy zero runda jest w grze. Możecie jak coś pominąć odcinek jak coś. Bo to już wiecie, jak się to zakończy. Znaczy, jak chcecie zobaczyć, jak będę fragi robił, to po prostu no. Bo to jest przegrana runda. G G tak naprawdę. Dobre sypy, no było, no to jest wina tak naprawdę widowni. Tak naprawdę dobrze graliśmy, tylko to jest wina C S A. C S. Żeby się dobrze było. Tylko ja zepsułem dwie rzeczy. Nie no, jedną w sumie zepsułem, to że
I'm throwing a grenade.
Dobra, widzowie, my to i tak przegraliśmy tak naprawdę. Oni jeszcze mają A W P. Bez kitu. Jedynie co może, no, no jedynie co może, nie wiem. W sumie co mam powiedzieć. Ja i tak mam to w dupie, bo jak będzie... To i tak mam to w dupie, ale będzie koniec. Koniec jakiś.
I'm throwing a flashbang. We will make them regret this day.
Nie wiem, widzowie, my to i tak przegraliśmy.
Throwing smoke.
Ja walę
Planted.
Nie wiem, jakieś skradanie się. No! C S to jest najgorsza, to jest najgorsza gra. Widzieliście to, widzowie. C S to jest najgorsza gra. Tak naprawdę. C S to jest najgorsza gra. Widzieliście, ile gościu dostał? Ja widziałem. Macie to nagrane. Ja mam to wywalone.
We must defeat them.
Sama taktyka? Nie powiedzieli się ta taktyka tej gry. Ja mam białe, to muszę jakoś to zagrać. Pałac. Ja idę galę w sumie. Pokażę im, żeby poszli na B.
To trzeba pójść na B. Po prostu pofragujmy. Zróbmy po prostu show, bo to i tak jest przegrana jest tak. Tak czy siak. Dobra, jednak idę na B. Myślałem, że galą pójdę. Dupa nie gala. Wyszedł. No i dobra, szanse się, szanse się jakoś tak ostatnio. Ja rzuciłem flasha. Dobra, nie po co. Dobra, go! Kitchen.
I'm throwing a grenade.
Mhm. On sejwuje A W P, no. Więc
The bomb is ticking down.
sejwuje.
You think you can kill us?
Akurat ten mecz wygraliśmy, bo mieliśmy od razu przewagę liczebną, bo gościu wyszedł.
Blin, I need help here.
Mm. Nie wiem co.
We must work together.
Dobra, wejdziemy. Jest flash?
Throwing a flashbang.
Ale tutaj rzucili. On się zaczął.
I'm throwing a grenade.
Głupie co ja zrobiłem, ale ubiłem <laughs> jakoś ich. Jakoś mądrze to w sumie. Jakby to było głupie, to mądre było co zrobiłem. Bo ubiłem tamtego, tego ubiłem trochę. Dobra. Wszyscy niech teraz idą na mida. Mamy za dobre bronie. Wyszedł. Dobra. To już mamy, to już mamy remis. Fragujmy widzowie, zróbmy show. Widać, że oni nam dają fory, że nie wychodzą. Albo gościowi internet rozłącza. Dobra.
Grenade out.
No że ja padnę. Sam się... Ja! Sam! Dobra.
City, city. Kitchen. Nice. No, dobrze zrobił. Dobrze zrobił.
Be killed.
No, przewaga liczebna i to nas uratowało tak naprawdę, ale to była gość, dobra akcja, bo ja jakieś uniki zrobiłem, gościu mnie nie mógł mnie załapać, ja go jeszcze z autoszmatą.
We are out of here.
Pięknie to, to pięknie to było, pięknie. Dobra, mamy przewagę, widzowie. Petkę kupuję. Mamy przewagę. Trzeba ich po prostu damage'em. Nie wiem, gdzie pójść. A, oni lepiej grają. A, dobra, pójdę na B. I'm, I'm go A.
Move it, son.
Idę na A.
Roger that.
Chciałem powiedzieć tak na A. Boże, ja B, chciałem B powiedzieć.
Grenade out.
I
Throwing a grenade. Throwing fire.
myszkę mi rozłączyło. Myszkę mi rozłączyło.
Under, under.
Incendiary out.
Ja
Красава!
Co ja, co ja... Co to znaczy krasawa? Co to kurna, danie jakieś?
Move it, son.
A, ja wiem. To znaczy, że pięknie, no pięknie. No.
Deploying flashbang.
Nie wiem, przynajmniej coś zadałem. Nie wiem, co zrobić w sumie.
Flashbang.
Dobra.
Nice. Gubi. Albo. W sumie nie wiem, co tu zrobić. Okej.
Holding here.
Dobra. To mi to zostanie B. My, i tak, o, my już to przegraliśmy tak naprawdę. Ale przynajmniej czołg pięknie zdobyliśmy, więc
Smoke.
jakby się...
Palace.
Fajnie by było, jakby się dał, dał całkiem rangę w ogóle wydupić. Czy wiecie, jeden mecz i już koniec rangi, całkowicie. Jak się przegra. Bo mi się naprawdę już C S a nie chce nagrywać. Bym sobie w sumie odpoczął. A, bo w sumie mam chyba pomysł na serię jakąś. Ty bez kitu.
Throwing flashbang. Laying down smoke.
Nie wiem. Nigdy nie idę na B. W dupie to mam. Bo oni idą cały czas na A. Bez kitu. To, to, to nie jest granie nawet. Nawet oni dobrze się nie bawią. My się dobrze bawimy i to.
Move.
Cały czas idę na T A. To takim razem idę, to ja też idę na A.
Grenade out. Smoke.
Tylko piknę.
Deploying flashbang. Grenade.
Palace dead.
Throwing.
Dobra, widzowie, po cięciu. Myślę na T cały czas.
Gear up. We're going in. Deploying decoy. Smoke.
Nie wiem, to. Może się. A.
Throwing smoke.
Dobra, na Boże, coś tam. Spam jest, to jest. Ćwicz.
Incendiary.
O, dobrze zrobiliśmy.
Dobra. Nie wiem, jak my to wygraliśmy, ale... Nie no, nasi dobrze grają, tylko wiecie, to nie, to nie jest Warzone. Jakby to była inna gra, jakby była nowsza mechanika, to by wiecie, tego nie było, byśmy może wygrali to.
Let's go, fellas.
Tak to może, nie no. Szczerze, mogę, ja tak szczerze, jest jakiś procent szans na remis.
Smoke. Throwing smoke.
Jest jakiś procent szans na remis. Chociaż i tak jest zawsze przewaga trzy. Nawet oni teraz robią.
Deploying flashbang.
No i przegraliśmy to, bo już jest jeden. Dobra. A nie. Nienawidzę tej gry. Jezu, ja jeszcze nie, nie wiem, widzowie, że to była moja wina, ale oni też jeszcze mi flesza dali. Magiem. Przyszło ich tam milion. Ja tylko jednego dotknąłem.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
Mój za ładnie. Albo dobra, teraz idę M-ką na B. Idę M-ką B.
Incendiary.
Wiem, że ta M-ka gówno. Jakiś ona ma teraz większy jakiś rozrzut. I celność straciła strasznie. Zauważyłem.
Throwing smoke.
Ale ten C S to w ogóle jest zepsuty. Dzisiaj na odcinku, kurna. No i dupa, no i jak? I co ja mam pójść na te zasrania? No pewnie! I co ja mam w tym momencie zrobić? Jeden leży. Na tym polega ta gra. Załatwiam jednego, przychodzi drugi. No. I nie zrobię żadnego uniku, nie zrobię nic, bo... Bo ta gra jest tak rozwalona.
Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life.
Dobra, no nie wiem. A zresztą, po co ja to kupuję?
Throwing smoke.
Ja pier...
Throwing flashbang.
Po co ja gram? Boże, no ja już wiem, przez co przegraliśmy.
Deploying flashbang.
No i przegrałem, dobra. Leży. No i dupa, ale ja leżę. C S to gówno, C S to gówno, C S to gówno. O, o, C S to gówno. Widzowie, nie polecam tej gry. Nie polecam. Dla mnie C S zawsze będzie gównem. Zawsze. Gdybym miał lepszą gra kartę graficzną i gdyby mi normalnie jakoś ładnie, ładniej, nie no, Warzone, Boże, Battlefield mi ładniej. A w sumie, a co, po co ja nagrywam tego C S-a? Ja jutro nagrywam Battlefielda, jutro was zapraszam widzowie na Battlefielda i to nawet na społeczność, na, po, na pod, ja nie wiem, po co oni usunęli społeczność i dodali posty. Dla mnie to jest głupie. Nie wiem.
Pod postami będziecie mieli napisane, co jutro będzie. A ja co, żegnam się z wami, życzę wam, żebyście mieli lepsze gry ode mnie, żebyście mieli lepszy dzień ode mnie, a ja co, życzę wam dobrego dnia, trzymajcie się, no i cześć.